Więc dzisiaj mamy zrobić taką planetę i rakietę. Sara pierwszy raz w kółku sobie pływa, Elenka tutaj ma rękawki. Jak się podoba?
Dla mnie? Dziękuję.
A my tutaj otrzymaliśmy karty z bingo.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kolejny dzień na czterogwiazdkowym <laughs> kempingu.
Pięcio.
Pięciogwiazdkowym. Dzisiaj na śniadanie mamy jajeczniczkę z papryką. Tak wygląda nasza kuchnia teraz. Smacznego.
Smacznego, tato.
Smacznego.
Jesteśmy po śniadaniu, a teraz idziemy z Eleną zobaczyć animację dla dzieci. Tutaj kemping posiada bardzo bogatą ofertę animacji przez cały dzień. Tak naprawdę coś się dzieje tylko przez czas siesty jest pusto. I nasza alejka właśnie ma ten tutaj mini klub naprzeciwko nas. Właśnie tutaj obok placu zabaw jest od razu mini klub. I dzisiaj, co dzisiaj będzie?
A my ja
Tak to wygląda tutaj. Jest o tyle fajnie, że jest tutaj polskojęzyczna animatorka, co się jeszcze nie zdarzyło do tej pory. Będziesz malowała planetę?
Tak. O, mamy jakie farby.
Farby i pędzelki pewnie będą. Moczysz?
Comincia a fare il pianeta.
Super! Więc dzisiaj mamy zrobić taką planetę i rakietę. Bardzo ładnie zorganizowany miniklub. Co zrobiłaś, Elenko?
Planetę.
Cześć!
Cześć.
I do zjeżdżalni.
No bez klatki zjedą.
Wow! Dobra, idziemy na basen, chodź. Kolejny punkt programu na dzisiaj to basen. Idziemy z dziewczynkami. Dimitar pojechał do outletu sportowego, więc musimy wykorzystać ten dzień jak najlepiej. Do basenu też mamy tutaj bliziutko z naszej alejki. Tam też będą zaraz jakieś zajęcia, zobaczymy. Basen jest czynny od 9 do 19. Proszę bardzo. Tutaj jest bardzo spokojnie. Jest jeden malutki basen, a zaraz za barem, tutaj bar też jest czynny od 9 do 23, jest drugi basenik. Troszeczkę chyba głębszy mi się wydaje, ale jest tam też brodzik. Tutaj jest drugi basen z brodzikiem, właśnie jest takie drzewko, które teraz nie działa, ale później będzie z niego wykapywała woda. Tutaj znajdziemy sobie zaraz jakieś wolne miejsce. A dla osób, które lubią relaks, tutaj jest taka oaza spokoju przy basenie. Na trawce można sobie poleżeć i wypocząć. Jesteś gotowa? No to możesz już wejść do wody tutaj. A my zaraz z Sarą dołączymy do ciebie. Sara, hej! Sara pierwszy raz w kółku sobie pływa. Elenka tutaj ma rękawki. Jak się podoba? Fajnie? Sara chyba też jest zadowolona.
I oczywiście po porządnym pływaniu trzeba teraz z powrotem nabrać energii, więc banan jest wskazany.
Sala je banana.
I Elena je banana. Teraz tutaj na scenie dzieją się różne rzeczy. Można teraz rzucać piłeczką do wiaderka. I tutaj ktoś łapie. Żeśmy za późno przyszły, Elena próbuje stanąć w kolejce, ale chyba jest za daleko. Na razie poranne animacje się już skończyły. Dziewczynki się bawią. Animatorzy teraz mają przerwę na obiad. Więc i ja zaczęłam robić już obiad. Dzisiaj będzie znowu risotto z owocami morza. Jedno z naszych ulubionych dań. Już tutaj ryż jest podlewany bulionem. Całe szczęście, że mamy prąd. Musimy znaleźć jakieś rozwiązanie na ten kabel, bo tak go ciągniemy teraz przez okno. I jakoś go wypuścić na zewnątrz przyczepy, bo by się na pewno przydało. A dodamy do tego później mieszankę owoców morza. I czekamy na tatę.
Piękne, Elena. Wiesz co?
Dimitar właśnie wrócił.
Musimy
Byłam mimi klubu.
w mini klubu.
Tak.
Risotto już tutaj dochodzi, aperitif przygotowany, więc idealnie. Sprawdźmy, czy mu się udało dzisiaj coś kupić. Proszę bardzo, chyba komplet.
Chyba zaraz zobacz.
Proszę bardzo.
O, cheers. Chodź, chodź. Czekaj, czekaj. Trzymaj, trzymaj.
Luz.
Dla mnie? Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Mogę
Zobacz. Bang.
Twoje buty ulubione.
Bang. Bang. Zobacz, zobacz. Bang. Bang. A zapłaciłem.
Proszę bardzo. Dimitar zaraz idzie na Mont Blanc, dlatego przygotował sobie już, widzę, cały zestaw. Strój, buty, raki. To są te?
Mamo, mogę spróbować tyle?
Jeszcze inny.
Oficjalne przymierzenie butów, rodzinne. Sarę bardzo interesuje. Jesteśmy już po obiedzie, była też drzemka. Idziemy teraz jeszcze do miniklubu, zobaczymy, bo mają być zajęcia z piaskiem kinetycznym. Ho, ho, ho! Taki piasek kinetyczny to jest. Pokaż, jak się robi.
I
Nasypujesz tutaj piasek.
Jeszcze tam.
No, są różne fajne foremki. On tak się fajnie sypie, co? I jak go uklepiesz i teraz możemy zrobić babkę od razu. Hop! I jak? Wychodzi? No super!
Jeszcze tamtą z butem.
Juhu!
Okay. Never get to.
Co to jest?
Koniec.
No pięknie. Super babki, Elena. To było właśnie, bo tutaj są takie wanienki do tego piasku i nic się nie brudzi. Tutaj jesteśmy. Schowałyśmy się do środka, do cienia. Nie ma to jak klasyczna huśtawka, co Elena?
Tak.
Tutaj pani pokazała, co pani pokazywała, Elena?
A to za ludzi.
No, będziecie robić takie ludziki zaraz, wiesz? A tutaj też jest hotel dla robaczków. Bardzo fajnie zorganizowany. I też zajęcia się tutaj odbywają z nim w ciągu dnia.
Co my dzisiaj robimy? Was machen wir heute?
Taką rajstopę.
And we all get one cup.
I ziemia.
Don't give it yet.
Trzeba będzie ją pewnie tutaj nasypać do środka.
Okay. Tak, super. Jetzt, ne? Okay,
Okej. Tak.
Okay. Super. Also, zwei große mocniej.
Sara też tutaj znalazła sobie zajęcie w miniklubie. Tak.
Pchamy, pchamy, mocno, mocno, za ciasno, okej?
Tak, pokaż.
Mimi.
Take a bit of here.
Oj.
Okej, macie wszystkie dwie oczki?
I teraz na gorącym klejem będzie naklejane. I zobaczymy zaraz efekty. Ale śmieszny.
Mama.
Teraz idziemy ich podlać, żeby wyrosła piękna trawa.
Next one is you.
Podlewamy naszego grassheada, żeby dobrze rósł. I jak już jest gotowy, taka trawka z tego wyrośnie, tak? Chodź, pokażemy tacie, co ty zrobiłaś fajnego, dobra? Elena chce pokazać tacie swoje dzieło.
Zrobiłam slawy.
Pokaż tacie, co to jest?
Co to jest?
Lawowa.
Co?
Głowa trawowa.
Mogę zobaczyć?
Ma wąsy i oczy.
Tylko go nie ściskaj, bo oczy mu wypadną.
To.
Teraz musimy go postawić na słonku i będziemy codziennie podlewać.
Z daleka widać, że zaczyna padać. Pewno przyjdzie tutaj do nas też, więc zaczynamy się zbierać.
Tak naprawdę rozłożyliśmy tylko kuchnię, ale dużo z nią roboty. Zobacz, Elenusiu, teraz trzeba ten haczyk stąd zdjąć. O tak. Hop, i teraz ten następny. Zobacz, tutaj jest ten. Do góry i do mnie. O, i ten. No. Tak, i jeszcze są dwa.
Opa.
Widzisz, tutaj jest jeden i tam jest jeszcze jeden. Dzięki, Elena. Super.
Podam?
Tak. Dawaj.
Ja
Do końca. Dzięki, Elena. Super.
Gdzie jesteś, Elena?
chowałam.
Ale masz tajne przejście tutaj, co? Elena znalazła tajne przejście do drugiej działki. A Sara je wszystko w zasięgu rąk.
To nasze ostatnie popołudnie i wieczór nad jeziorem Garda. Jutro już wyjeżdżamy. Ja teraz idę się rozliczyć. Zapłacimy za nasz pobyt, który był tylko dwunocny. A później idziemy na basen. A kasa jest tutaj, jest otwarta do godziny 19. Teraz obok check-inu. W sumie wyszło 54,80. Zapłaciliśmy tylko za siebie po 25 euro z akcji kart i 4,80 za podatek. Elena była za darmo, ponieważ Elena płaci dopiero jak będzie miała tam 4 lata. A tutaj proszę bardzo, ostatnie pływanie.
A ty się złap za mnie i będziemy pływać.
Cześć rodzinko!
A moje kolanki.
Tata ci założy, proszę. Hej Sarciu, jak się pływa, misiu? Sara! Cześć Guci!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Cześć Gucilku!
Chcesz okulary czy nie?
Ja mor i vandet.
Stój.
A tutaj nasz nurek, płetwonurek zakłada okulary.
Skal vi prøve at holde i hånden, og så under vandet?
Pokaż się, Crazy Frog.
Czekaj.
Super!
Jest dobrze?
Skal vi prøve at dreje rundt i vandet? Nie spadła mnie ziemia.
O, przepraszam.
Teraz troszkę popływamy.
Przepraszam, przepraszam.
Pójdziemy się wykąpać, a o 20 będzie baby dance.
Baby dance!
I już jesteśmy przy przyczepie. <laughs> Zaraz się przebieramy. I niestety pakujemy do końca, co? Mini disco już się zaczęło. Fajna grupa animatorów tutaj jest. Skończyło się mini disco, baby dance czy happy dance. I za chwilę będzie gra w bingo muzyczne. Zobaczymy, jak to jest tutaj zorganizowane. My tutaj otrzymaliśmy karty z bingo z tytułami piosenek i zobaczymy, kto wygra. No, mamy różne, tak? Musimy mieć różne, no bo inaczej nie miałoby to sensu. Właśnie się zastanawialiśmy, jak będziemy to zaznaczać, ale chodzi też pani animatorka, która rozdaje długopisy.
Później czekaj, pani nam da, zobacz.
O, dziękujemy bardzo. Mamy długopisy, więc będziemy zaznaczać zaraz.
A jak to się...
Będą grać piosenki, a my będziemy zgadywać, znajdować.
Oké, voor de eerste ronde van de muziek bingo spelen we dat erste lied is für ein Linie. Die Linie moeten allemaal horizontaal zijn.
Nie może.
Oh, the
Okay, we're gonna start with the first song. 2, 1.
Po pierwszej rundzie.
47.
Nie. I tak to wygląda. A mi brakuje już tylko jednej.
Okay, so that was number 10. Number 10. Oh, Candy. Oh, wow.
No niestety, zabrakło nam po jednej piosence.
Wow, wow, wow. And a big
Tak jest.
A tak dobrze nam szło.
Fast car.
wow, good job. Amazing. Dankeschön. Thank you so much.
Dziewczynki tam wygrały we dwie.
First, we're gonna see the number. The number was 31.
Niestety nie udało nam się nic wygrać. Były trzy rundy, wynudziliśmy się. Elena nawet zaczęła już rysować na telefonie.
Super, super good. For the full price, we have a beautiful prize.
Sara już też chce do
Make the price ready, yeah? The big, big
Idziemy do
przyczepy, więc idziemy.
prize.
przyczepy, Eleńcz.
Elena jeszcze idzie zanieść długopisy. Super, dzięki. Idziemy już do przyczepy, bo jutro wyjeżdżamy.